Witajcie, cześć, Mateusz z tej strony, witam was w kolejnym odcinku Nieporadnika, gdzie gramy sobie w Hearthstone'a. Chciałbym zademonstrować wam e, sposób na karczemną bójkę w tym tygodniu. Bardzo błahy i szybki sposób. Utworzyłem już talię, bo już raz wygrałem tą bójkę. Talię Łotra, w której mamy e, gno, e, Gromirang, zabójczą truciznę, zgubę królów, bardzo ładna, tania broń, trzy punkty wytrzymałości, bardzo ładnie, zabójcza trucizna daje plusy do tego, to daje plusy do tego, a to daje plusy do tego, tak naprawdę to jest karta jedynie, nad którą się zastanawiałem, czy by nie wymienić. Mogę ją wymienić. Może na coś, na coś lepszego ją wymienimy. Zrób, zróbmy broń. A, na przykład mogę na tego ziomka wymienić, bo, bo on się najmniej przydaje, takie mam wrażenie. Ale zasadniczo chodzi o to, o, żeby dać naszej broni sporo plus, plusów do ataku i w ten sposób pokonać przeciwnika. Bo przeciwnicy się nie spodziewają tego. Takie mam wrażenie. Zobaczmy, czy jest coś jeszcze lepszego, ale nie wydaje mi się, żeby było cokolwiek lepszego. O, ewentualnie to, ale to się nie opłaca. Dobrze, mamy sześć kart, to wystarczy. A zobaczmy, jak to, jak to wygląda w praktyce. Taka bójka. Ogólnie bójka polega na potyczce szachowej, którą być może kojarzycie z jednej z przygód. Oni tak co jakiś czas to, tą potyczkę szachową lubią powtarzać z różnymi twistami. No i to jest właśnie taki twist, gdzie, gdzie mamy dodatkowo wybór sześciu kart, które zostaną wtasowane w naszą talię.
Nikt nie przejdzie.
Uuu, te dwie karty chcę. Tych dwóch kart nie do końca. Gromirang powoduje, że... Okej, to chciałem właśnie. E, że możemy zresetować wytrzymałość naszej broni. Jakby ktoś się zastanawiał, po co to. Pompę są! To jest dobre, tylko zauważcie, że teraz jakbym to wystawił, to to od razu ginie. Więc to się nie opłaca. Hmm. Okej. Proszę bardzo. Zaczynamy atakować. Co się będę bawił i, i czaskał. Szkoda, że nie mam więcej, prawda, zabójczych trucizn, no ale nie można mieć wszystkiego. Mam natomiast olej gosołkowy jeszcze, więc to jest coś, co, co mi się może przydać. Mmm, chce mnie zabić. Ale ja go szybciej zabiję, mam wrażenie. Um... To nie może atakować bohaterów, więc nie wiem, czy to mi się podoba do końca. Chyba mi się to nie podoba. Chyba po prostu pójdę... Uh, I'm, I'm fast. Mm, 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 mm.
No i już wbiłem sześć punktów obrażeń, a gościu się musi wpierw przebić przez tą e, grupę figur. Na, na tym to polega właśnie, moi drodzy, na tym to polega. Magia i urok tej bójki. Dobrałbym jeszcze olejek osóbkowy, bym znacznie przyspieszył jeszcze. O wow, nic nie zrobił. Naprawdę nic nie zrobił. Ja. Mógłbym go zabić, ale czy chcę go zabić, czy chcę poprzywracać? Wolę im poprzywracać chyba te punkty zdrowia. Hmm. Dziękuję bardzo. <laughs> Jeszcze z tego dostał jeden. Owszem, no ten, ten zginie bardzo szybko, tak? Ale to nie szkodzi. Ja mu wbiłem dziesięć punktów obrażeń, on mi wbił tylko jeden. Przez przypadek. Pytanie, jakie karty gościu wziął, ale najwyraźniej jeszcze ich nie zagrywa, same drogi musiał wziąć. O, brawo ty. No to to zginęło. Brawo ty, mistrzu. Um, dwa punkty obrażeń. Czy ja chcę komuś zadawać dwa punkty obrażeń? Um, nie wiem, przyznam się szczerze. Mógłbym zabić to, ale nie opłaca mi się. Po prostu mi się nie opłaca. Zróbmy tak. No, to jeszcze trzy tury i yy, pozamiatany. <laughs> Nawet jak gości by miał jak zniszczyć tą broń, to ta broń wraca. Więc to, to jest po prostu no, piękno i uroda. Piękno i uroda. To za dużo nie zmienia. Jedna ze słabszych kart, bo oni nadal zadają tyle samo punktów obrażeń. Brawo ty, mistrzu. Okej. No właśnie, szach i mat, no bo po prostu ja sobie z broni bezkarnie gościa atakuję. A w ten sposób właśnie można bardzo szybko tą bójkę wygrać. Ja robię tylko te karty łotra, tak przy okazji, bo questa robię, nie? Tak swoją drogą. A tu mam trzy pakiety z najnowszego dodatku, już w sierpniu, nie, nie wiem dokładnie którego dnia, ale na pewno będzie jakiś mini opening, bo nie wykupiłem żadnego z tych pakietów a powiedzmy przedsprzedażowych. Jednak osiemdziesiąt euro, tudzież dolarów, pewnie chyba dziewięćdziesiąt, chociaż może osiemdziesiąt też. To jest jednak sporo, nie? A, a jest to gra karciana, w którą nie gram aż tak dużo, to wolę za e, tą kwotę pójść coś zjeść <laughs> i kupić sobie parę gier typu indie. Albo kupić jakąś fajną grę planszową. Jakby y, straciłem motywację do kupowania tych rzeczy w Hearthstone'ie, a, a umówmy się szczerze, że mój kanał na YouTubie nie jest na tyle popularny, żeby a, na przykład się zwrócił taki koszt tam pięćdziesiąt euro czy osiemdziesiąt euro szybko. Kiedyś wam chyba opowiadałem o tym, jak wygląda moja monetyzacja. Jest owszem, tak, jak najbardziej reklamy oglądacie, przepraszam was bardzo za to, <laughs> ale te reklamy to tam dolara miesięcznie może przynoszą. Także raz mi się zdarzyło, raz, jeden raz mi się zdarzyło wypłacać e, pieniążki od YouTube'a i to dopiero jak się zbierało sto dolarów. Tak jakoś to wyglądało i to od początku e, założenia moich wszystkich kanałów, które kiedykolwiek prowadziłem na YouTubie, te sto dolarów się utworzyło. Także e, możecie sobie wyobrazić, jak to ciężko przy tej liczbie <laughs> subskrybentów e, utrzymać taki kanał, ale nie szkodzi. Mnie to sprawia przyjemność, także nie o pieniądze mi tu chodzi, aczkolwiek mówię, jeśli miałbym wydać pieniążki, to wolę wygrać, wydać na jakąś fajną nową grę, aniżeli na e, pakiety kart, o, bo, bo nie będę grał aż tak bardzo w Hearthstone'a. Postaram się za to zrobić jakąś talię taką o, z tych pakietów, które dostanę, wykraftuję parę kart, bo chyba mam trochę, trochę pyłu takiego nadmiarowego, jeszcze coś tu mogę odczarować. Także coś powinienem być w stanie zrobić. Są na pewno ciekawe karty, bo oczywiście widziałem wszystkie reveale, które były wrzucane w różne miejsca, także jestem ciekaw tego. Na pewno jakieś ciekawe talie powstaną. Zobaczymy. Czy będziemy robić climba ladderowego? Raczej wątpię, no chyba żebyście bardzo chcieli. To jakoś wymyślę, jak to sensownie nagrywać. Nie, nie doszedłem nigdy do legendy, więc o, może challenge w postaci właśnie zdobycia legendy. Kto wie? Kto wie? Może jest to jakiś plan. Zobaczymy. Dajcie znać w komentarzach, co byście chcieli zobaczyć z mojej strony, jeśli chodzi o Hearthstone'a. A póki nie ma żadnych przygód kolejnych, czy, czy zagadek, huko zagadek i tak dalej, to, to nic takiego nie będzie, ale no, jakieś pojedynki rankingowe może nagram. Zobaczymy. Dajcie znać, subskrybujcie kanał z dzwoneczkiem koniecznie i oczywiście do usłyszenia następnym razem i polecam się z, kolejn- z tą metodą na karczemną bójkę szachową. Na razie.